Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. Nazywam się Grzegorz Walkiewicz, jestem pełnomocnikiem wyborczym komitetu, który dzisiaj się ukonstytuował. Jest z nami przewodniczący Twojego Ruchu Janusz Palikot, pan poseł Andrzej Rozenek i przewodnicząca struktur warszawskich Aleksandra Dąbrowska. To jest komitet wyborczy wyborców Andrzeja Rozenka.
Stoi koło mnie człowiek, który jest bardzo dobrym kandydatem na prezydenta Warszawy i będzie bardzo dobrym prezydentem, jeśli mieszkańcy Warszawy tak zdecydują. Reprezentuje on nowe pokolenie polityków, nową generację polityków, takich właśnie polityków, jakich dzisiaj Warszawa potrzebuje. Warszawa się wspaniale rozwijała przez ostatnie 10 lat, korzystając obficie ze środków europejskich. Był to jednak czas nadrabiania pewnych zaległości dotyczących takich podstawowych elementów infrastruktury miasta. To było potrzebne, to było konieczne, dobrze to się stało. I jednak dzisiaj, jeśli Warszawa ma dalej rywalizować, już nie tylko wewnątrz Polski, ale także w Europie, o swoje miejsce, o swój rozwój, o przyciąganie kapitału, także ludzkiego, musi się oprzeć o nowe kompetencje, właśnie kompetencje, które reprezentuje Andrzej Rozenek, kompetencje związane z inną komunikacją społeczną, z kapitałem społecznym, z zarządzaniem w ogóle wartościami niematerialnymi, zarządzaniem marką miasta, budowaniem tych wartości niematerialnych. Wszystkie duże miasta w Europie mają to już zbudowane. Jak mówimy Berlin, wiemy, co to jest Berlin. Podobnie Londyn, podobnie Paryż, nawet Praga. Warszawa mimo tego ogromnego rozwoju wciąż na mapie miast europejskich nie zbudowała takiej wyraźnej tożsamości. Podobnie jest wewnątrz miasta. Jest wiele problemów związanych z ogromnymi różnicami pomiędzy poszczególnymi dzielnicami i w ogóle z takim niezrównoważonym rozwojem. Do tego wszystkiego są potrzebni nowi politycy. I przy całych zasługach wcześniej Lecha Kaczyńskiego, a teraz Hanny Gronkiewicz-Waltz, trzeba powiedzieć, że właśnie czas na takich polityków jak Andrzej Rozenek, polityków z nowymi kompetencjami, nowych samorządowców. Oprócz tego, że reprezentuje to nowe myślenie w polityce, jest człowiekiem wybitnie inteligentnym, o dużych zdolnościach analitycznych. Jest jedną z gwiazd tego parlamentu, tej kadencji, powszechnie cenionym jako rzecznik partii i klubu i właśnie jako twarz Twojego Ruchu. To też zarząd partii i ja osobiście udzielamy mu pełnego wsparcia i będziemy kibicowali, pomagali w tej kampanii.
Proszę Państwa, chcę, żeby Warszawa była rządzona uczciwie, sprawnie i ambitnie. Uważam, że prezydent Warszawy w tej nadchodzącej kadencji powinien się skupić na tym, żeby pomóc dwóm najważniejszym grupom społecznym. Pomocy, i tu nie będzie zaskoczeniem, wymagają dzieci. Żłobki, przedszkola, szkoły, place zabaw, miejsca, gdzie młodzi ludzie mogą realizować swoje zainteresowania. To wszystko można robić uczciwiej, sprawniej i ambitniej.
Druga grupa, do której się zwrócimy w naszej kampanii, to są ludzie starsi, ludzie w podeszłym wieku. Ludzie, którzy wiele dali temu miastu, ludzie, z których doświadczenia powinno to miasto korzystać. Ludzie, którzy zasługują na to, żeby instytucje, które mają dbać o ich bezpieczeństwo, zarówno socjalne, jak i zdrowotne, żeby te instytucje działały właśnie uczciwiej, sprawniej i ambitniej. Ważne jest też to, żeby instytucje, które dbają o aktywizację ludzi starszych, działały w sposób bardziej uczciwy, sprawny i ambitny. Jeżeli mówimy o Warszawie, to pamiętajmy o tym, że Warszawa powinna stać się aglomeracją, aglomeracją na miarę XXI wieku i musi świecić przykładem dla całej Polski. Takie czasy, jakie są w tej chwili, mogą się nigdy nie powtórzyć. To jest ogromna szansa dla tego miasta. Szansa, którą można wykorzystać, ale można ją też zaprzepaścić. Do tego jest potrzebny nowy, zupełnie inny niż do tej pory plan dla Warszawy. My taki plan mamy. Przygotowaliśmy program, o którym za chwilę opowie Ola. Natomiast chcę jeszcze na koniec powiedzieć, jeżeli są warszawiacy, a wierzę, że jest ich mnóstwo, którzy podzielają nasz pogląd, którzy wierzą w to, że Warszawą można rządzić uczciwiej, sprawniej i ambitniej, zapraszam do współpracy. Jesteśmy otwarci na rozmowy i jesteśmy w stanie naprawdę zmienić to miasto. Proszę bardzo.
Twój Ruch w Warszawie będzie wystawiał listy we wszystkich szczeblach samorządu warszawskiego. Budujemy te listy w oparciu o aktywistów miejskich, o wszystkie osoby związane z Twoim Ruchem do tej pory. To są bardzo często społecznicy, to są ludzie zaangażowani w działania w mieście, w działania oparte na czterech filarach, które podkreślamy już od jakiegoś czasu, a niedawno opublikowaliśmy w naszym manifestie programowym. Chcemy, żeby Warszawa była przyjazna, nowoczesna, neutralna światopoglądowo i przejrzyście zarządzana. Te punkty rozwinęliśmy skrótowo dość w naszym manifestie, natomiast dokładny program, o którym tutaj nasz kandydat na prezydenta opowiedział, budujemy wraz z mieszkańcami. Od jakiegoś czasu nasze kluby dzielnicowe, nasi właśnie działacze i osoby, które na naszych listach do samorządu się znajdą, konsultują z mieszkańcami swoich dzielnic, swoich okręgów w ankiety, w których mieszkańcy sami wyrażają to, co tak naprawdę w ich otoczeniu, w bezpośrednim sąsiedztwie jest potrzebne. Na podstawie tych ankiet za niedługo będziemy ogłaszać dokładny, szczegółowy program dla każdej dzielnicy i dla każdego okręgu.
Ten program będą realizowali nasi samorządowcy, nasi radni, osoby, które na tych listach się znajdą. Jednocześnie wszyscy, którzy te cztery filary, o których mówiliśmy i to, o czym mówił Andrzej Rozenek, podzielają. Serdecznie wszystkie te osoby zapraszamy do współpracy, do uczestnictwa w przeprowadzaniu ankiet, do wypełniania tych ankiet, do wyrażania swojego zdania na temat bezpośredniego sąsiedztwa, bo tak naprawdę samorząd to jest dzielnica i to jest nasze bezpośrednie otoczenie. Także serdecznie zapraszamy i dziękujemy bardzo.